Zapraszamy na podróż po jednym z najpiękniejszych i najbardziej różnorodnych regionów Polski, Dolnym Śląsku. Krainie, w której znajdziemy góry, jeziora, uzdrowiska, winnice, majestatyczne zamki i pałace, od wieków przyciągające miłośników historii, przyrody i niezwykłych opowieści. W nowej serii programów telewizyjnych Dostępnik Dolnośląski pokażemy, że dzięki nowoczesnej infrastrukturze, przemyślanym udogodnieniom i zaangażowaniu lokalnych społeczności region staje się dostępny dla wszystkich odwiedzających, niezależnie od ograniczeń. Wspólnie odwiedzimy wiele atrakcji już dziś przystosowanych dla osób ze szczególnymi potrzebami. Porozmawiamy z lokalnymi przewodnikami, sprawdzimy dostępną infrastrukturę, a także podpowiemy, gdzie można bezpiecznie i komfortowo spędzić wolny czas. Nasz program to nie tylko przewodnik po atrakcjach. To inspiracja do aktywnego życia bez względu na bariery. Podróż rozpoczynamy od Arboretum Wojsławice. To wyjątkowe miejsce będące filią Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Wrocławskiego, położone w malowniczej kotlinie na północnych stokach Wzgórz Dębowych, około 50 km na południe od Wrocławia, w pobliżu Niemczy.
Przepiękne miejsce na mapie Dolnego Śląska, to ogród, który ma 62 hektary i o każdej porze roku jest tu co podziwiać, co oglądać, warto przyjechać.
Arboretum jest atrakcyjne o każdej porze roku. W tej chwili kwitną różaneczniki i azalie, już za chwilę piwonie, później liliowce w lipcu, w sierpniu hortensje, a we wrześniu oczywiście trawy cudowne. Zieleń, mnóstwo roślin, cisza, spokój, ptaki, niesamowite rośliny. Można położyć się na trawce, wypocząć, są miejsca ogniskowe, miejsca na grilla. Mamy sad czereśniowy 10-hektarowy. Każdy, kto przyjedzie, może owoce degustować na miejscu. Oczywiście poza arboretum już owoców nie wynosimy, ale na miejscu wszystkie owoce można zrywać i próbować.
Mamy piękną ekspozycję skał i minerałów z terenów Dolnego Śląska, które można podziwiać w Georetum. No ale przede wszystkim to, z czego słyniemy, jesteśmy dumni, to niezwykłe kolekcje roślin. Przyjeżdżając do Wojsławic, ja mogę się przemieszczać. Jestem w Azji, jestem w Ameryce Północnej, jestem w Australii. Także zmieniając poszczególne kwatery w Wojsławicach, zwiedzamy też świat, ponieważ rośliny, które tu rosną, pochodzą z różnych stref klimatycznych, a także z różnych kontynentów. Także to jest też taki ewenement na skalę nie tylko polską, ale też europejską. Ja kilka lat temu też skończyłem takie studia podyplomowe hortiterapia, czyli leczenie ogrodem. No i ten ogród się doskonale nadaje do tego, ponieważ możemy przeprowadzać tą terapię albo czynną, albo bierną. Zwykłe przebywanie w ogrodzie Wpływa też na nas kojąco, w jakiś sposób ogranicza nasz stres. Szukamy tego piękna, szukamy zapachów, szukamy kolorów, żeby pobudzić nasze zmysły. No, ta hortiterapia czynna, czyli jakieś spacery, czy też drobne prace, które pomagają nam usprawnić funkcjonowanie w życiu codziennym. No i śpiew ptaków, który słyszymy. Naliczono tu kiedyś ponad 70 gatunków gniazdujących ptaków. Także to też jest coś niesamowitego, że w tym małym miejscu występuje taka różnorodność, jeśli chodzi o zwierzęta, bo to nie tylko ptaki, ale też mamy jeże, zające.
Nie byłem tutaj od dłuższego czasu i przyznam szczerze, że dzisiaj, kiedy widziałem te wszystkie kwitnące kwiaty, na dodatek w bardzo miłym towarzystwie gospodarzy tego obiektu, spędziłem bardzo dobry czas. Teren jest wymagający i na pewno osoba, która przyjedzie tutaj na wózku, no będzie miała duże problemy, żeby się poruszać, dlatego że mamy żwirowe alejki, duże przewyższenia. Ja przy wsparciu asystenta i tego sprzętu, na którym dzisiaj siedzę tutaj, to jest taka najprostsza przystawka, jaka może być, ale jakoś daliśmy radę i zobaczyłem tutaj całkiem sporo. Więc na pewno można zobaczyć dużo, można zobaczyć bardzo piękne miejsca i można tutaj spędzić miło czas. Co więcej, niezależnie od tego, czy przyjedziemy sami, czy z rodziną, coś zobaczyć możemy. Na dole jest też galeria, w której można zupełnie dostępna obejrzeć ciekawe prace graficzne. W jej pobliżu znajduje się też toaleta, która moim zdaniem spełni, że tak powiem, oczekiwania większości osób, które chcą z niej skorzystać. Jest taka możliwość. Natomiast jeżeli chodzi o sam obiekt, kiedy przyjedziemy tutaj z rodziną czy ze znajomymi, naprawdę jest co robić. Są takie stoliczki jak ten, czy nawet jeszcze bardziej klimatyczne, kamienne ławy, przy których można sobie zrobić piknik, spędzić chwilę swobodnego czasu i po prostu nawet zwyczajnie posiedzieć, posłuchać śpiewu ptaków. Naprawdę ta wycieczka była warta tego, żeby przyjechać tutaj, przywieźć ten sprzęt, zorganizować tą wycieczkę, ponieważ jest pięknie. Pogoda jeszcze dzisiaj dopisała wyjątkowo. Robimy fajne rzeczy, a chyba o to chodzi. Turystyka, dostępne miejsca, atrakcje zmieniają nasz sposób postrzegania rzeczywistości, aktywizują nas, powodują, że chcemy więcej, więcej aktywności, więcej samodzielności i chyba o to w tym wszystkim chodzi. Ja też chcę zaznaczyć, że, a to jest bardzo ważny wątek, że nasze społeczeństwo się bardzo dynamicznie zmienia. Obiektywnie starzejemy się. Nawet jeżeli nie jesteśmy osobami w rozumieniu jakiejś regulacji z niepełnosprawnościami, to jesteśmy osobami, które z wiekiem nabywają różnych dysfunkcji, trudniej nam, nie wiem, przejść, chcemy lepiej odpocząć, pojawia nam się jakaś dysfunkcja organizmu czasowa i takie miejsca, w których możemy liczyć na takie wsparcie infrastrukturalne, one otwierają się na naprawdę bardzo szeroką dostępność dla bardzo szerokiego grona odbiorców, nie tylko osoby z niepełnosprawnościami, więc myślę, że i przedsiębiorcy, i instytucje powinny myśleć tymi kategoriami, a nawet może nie tyle powinny, tylko myślę, że właśnie zaczynają myśleć, kiedy mają kontakt z takimi klientami i kiedy taki klient mówi, było fajnie, dziękuję, że mogłem Było super, wyspałem się, zjadłem dostępne śniadanie, zobaczyłem wspaniałą atrakcję, podjechałem. Wydaje mi się, że postrzeganie takich miejsc przez pryzmat różnorodności jest bardzo istotne.
Po wyjątkowo intensywnym dniu postanawiamy zatrzymać się w hotelu Niemcza Wino i Spa, oddalonym od Arboretum Wojsławice niecałą minutę samochodem. Obiekt wyjątkowy ze względu na bliską lokalizację z winnicą niemczańską, która znajduje się na szlaku winnic dolnośląskich.
Hotel jest bardzo przyjemny, muszę to powiedzieć. Pokój, widzę, że tutaj właściciele myślą o tym, jak wychodzić naprzeciw osobom ze szczególnymi potrzebami, osobom z niepełnosprawnością ruchową przede wszystkim, bo z tej perspektywy patrzę na przykład na łazienkę. Druga znajduje się przy restauracji. Z tego co wiem, to akurat właściciele tego obiektu myślą też o rozszerzeniu tej oferty o kolejne takie pomieszczenie, to znaczy, że widzą potencjał w ruchu osób z niepełnosprawnościami w ruchu turystycznym i to jest fajne. Cieszę się, że takie zjawisko ma miejsce, że widać, że to zapotrzebowanie faktycznie istnieje. Obiekt jest zabytkowy. Pytałem właścicieli, więc wiem, że nie wszystkie elementy i miejsca mogą być dostępne, co dotyczy niestety baru, ale obsługa w części restauracji, która jest na poziomie dostępnym dla wózków, obsługuje gości i przynosi wszystko, co jest niedostępne. No niestety nie każde miejsce można dostosować idealnie, szczególnie kiedy uwarunkowania są historyczne i zabytkowe. Właściciele obiektów widzą ten potencjał ruchu turystycznego osób z niepełnosprawnościami i bardzo mocno otwierają się na to. Starają się zadbać, żeby być może to, co dzisiaj jeszcze nie jest idealne, w przyszłości było dużo lepsze.
Chcemy, aby kolejne pokoje były dostępne dla osób z niepełnosprawnościami. Staramy się o to dbać. Wizyta też pana Tomasza uzmysłowiła nam, jak wiele błędów przy projektowaniu można popełnić, a które są uniwersalnie dobre, ale kiedy się dochodzi do szczegółów, a kiedy właśnie przyjeżdża osoba, która ma ograniczone możliwości ruchowe, dopiero nam o tym mówi. Dzisiaj wiemy, co należy zrobić lepiej i więcej. Nie wszystko da się przebudować. Oczywiście technologia typu schodołaz czy tego typu rzeczy są, natomiast to nie rozwiązuje problemów dostępności wszędzie, ale nasza obsługa zawsze przyniesie odpowiednie rzeczy i pomoże. Winnica Niemczańska powstała w 2017 roku i znajduje się na szlaku winnic dolnośląskich, których już w naszym województwie jest ponad 40.
I do których oczywiście zapraszamy. Winnice łączą ze sobą zarówno kulinaria, ale też widoki, też piękne miejsca, gdzie można sobie odpocząć, a przy okazji spróbować lokalnych produktów.
Kadzie, leżakowanie, to są naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, do tego ciekawa historia, beczki. To robi wrażenie i jest bardzo interesujące.
Dzięki gościnności właściciela hotelu, a zarazem prezesa zarządu Winnicy Niemczańskiej, mogliśmy zobaczyć, jak wygląda takie miejsce od kuchni. Czas na dalszą podróż. Tym razem udajemy się do resortu Jedlinka, gdzie znajduje się wyjątkowy pałac, hotel oraz kraftowy browar. Na miejscu przywitał nas prezes Fundacji Pałacu Jedlinka Sławomir Oksenius.
Jesteśmy dostępni dla osób z niepełnosprawnościami. Nie mamy najmniejszego problemu z przyjmowaniem gości o różnym stopniu niepełnosprawności. I to zarówno jeżeli chodzi o nasz hotel, browar, częściowo pałac. Z pałacem mamy największy problem, ponieważ jest to obiekt historyczny, więc nie możemy tutaj zastosować tych rozwiązań, które zastosowaliśmy na przykład w naszym hotelu czy browarze, ale staramy się cały nasz program kulturalny, wystawy, wernisaże, wszystko co organizujemy w pałacu, również udostępnić osobom, które nie mogą funkcjonować tak jak reszta społeczeństwa na co dzień. Można powiedzieć, że jesteśmy perłą gór Sowich. Znajdujemy się w jednym z najbardziej atrakcyjnych, najbardziej ciekawych rejonów Dolnego Śląska czy też Polski. Sami mamy bardzo wiele do zaoferowania, ale także cała okolica obfituje w niesamowite atrakcje. Także zapraszamy i będzie nam niezmiernie miło, jeżeli odwiedzicie nas Państwo.
Ja bardzo się cieszę, że w tych obiektach po pierwsze można się faktycznie, przynajmniej z perspektywy osoby na wózku, zatrzymać, można znaleźć nocleg. Jak zawsze najczęściej w pokojach hotelowych nie wszystko jest może idealne, ale jest naprawdę dostosowany pokój w taki sposób, że ja bym sobie swobodnie w nim poradził. Mówię oczywiście ze swojej perspektywy. Pochwyty, dostosowanie łazienki to jest dla mnie sprawa kluczowa, więc w hotelu to znalazłem. Znalazłem jeszcze do tego kilka dostosowanych toalet. To jest naprawdę bardzo istotne, bo powiem szczerze, że no to jest jakby taki początek komfortu psychicznego osoby, która przyjeżdża gdzieś i czuje, że po prostu ma takie zaplecze. Przesympatyczna atmosfera. Chcę zwrócić uwagę, że na przykład, że w hotelu znajdziemy też udźwiękowioną, ubrajlowioną z wypukłymi znakami windę. To jest godne pochwalenia, ponieważ ona naprawdę przybliża też dostępność obiektu dla osób słabowidzących i niewidomych. I to jest świetna sprawa. Jeżeli chodzi o inne miejsca, no przed chwilą byłem gościem restauracji, gdzie też różne ciekawe, że tak powiem, rzemieślnicze procesy mogłem zaobserwować. Nie dość, że można to wszystko zobaczyć, to można, przyznaję, bardzo smacznie tutaj zjeść i również można znaleźć dostępność, czy to jeżeli chodzi o sam wjazd do Lokalu, czy to jeżeli chodzi o toaletę, która tutaj się znajduje. I to mogę rekomendować. Natomiast najbardziej wymagającym obiektem jest obiekt, na który teraz patrzę, i jest to pałac. Piękny budynek, ale jest to budynek zabytkowy, remontowany i niestety dostępny tylko z perspektywy oczywiście osoby poruszającej się na wózku, dostępny tylko na parterze. Natomiast nawet na tym parterze możemy czegoś dotknąć, zobaczyć minerały, zobaczyć jedną z sal, piękne schody. Jest jeszcze jedna zasadnicza zaleta tej przestrzeni. Piękny park i zieleń i dobra atmosfera wypoczynku. To jest coś, co tutaj można znaleźć i znaleźć chwilę wytchnienia.
Dolny Śląsk zachwyca, a miejsca, które odwiedziliśmy w tym odcinku, zachęcają do zwiedzania.
Warto wyjechać, warto zwiedzać, warto odwiedzić Dolny Śląsk, odwiedzić różne ciekawe miejsca i że faktycznie można już w tej chwili też indywidualnie zaplanować sobie jakiś pobyt, zadzwonić do hotelu, spodziewać się, że zastaniemy tam dostępny pokój, że będziemy mogli swobodnie korzystać z usług turystycznych. Czasami musimy oczywiście iść na pewne kompromisy, to wszystko się zmienia, ale w każdym z tych miejsc, które odwiedzamy, jesteśmy w stanie coś zobaczyć, zwiedzić, przywieźć masę najczęściej dobrych wrażeń i myślę, że to jest bardzo cenne, bardzo cenne i myślę, że osoby z niepełnosprawnościami, ich rodziny, raczej mówimy o jakimś ruchu turystycznym wspieranym, organizowanym. Tak, owszem, to też jest możliwe, ale indywidualnie także można się wybrać, zwiedzać nasz piękny region, a Dolny Śląsk naprawdę ma bardzo wiele do zaoferowania i ogromną moc atrakcji.